To najbardziej widowiskowa część wczorajszych obchodów. Kilkaset osób przeszło w Marszu Pamięci, który w Bełchatowie zorganizowany został po raz trzeci.
Trzeba się łączyć, a nie dzielić, to jest podstawowa reguła. E, organizujemy to po raz trzeci razem z sympatykami kibiców G K S-u Bełchatów. E, to jest naprawdę duże wydarzenie, ponieważ jest to inicjatywa obywatelska. W ogóle sama idea i kult żołnierzy wyklętych jest oddolną inicjatywą. I właśnie ta tradycja jest pielęgnowana przez takie oddolne środowiska narodowe, środowiska kibiców czy środowiska jakichś klubów historycznych. No i właśnie to nas niezmiernie cieszy. Niezmiernie nas cieszy również to, że z roku na rok coraz więcej bełchatowian bierze udział w marszu. Dzisiaj mamy wyjątkową porę, można to tak określić, jest fajny nastrój, więc myślę, że naprawdę będzie, będziemy się wyróżniać na tle krajowym, jeżeli chodzi o to dzisiejsze wydarzenie.
Żołnierze Wyklęci to bohaterowie młodego pokolenia. Marsz Pamięci organizują Stowarzyszenie Bełchatowianie dla Narodu, Stowarzyszenie Sympatyków G K S Torfiorze oraz Ośrodek Kibice Razem.
Młodzi obywatele podziwiają ich heroizm e, i no i właśnie się do nich odwołują, wzorują się. No warto powiedzieć, że młodzi obywatele poczują naprawdę coraz większą tożsamość narodową. Tożsamość narodowa jest budowana wśród młodych ludzi. Rozumieją pojęcie sztafety pokoleń, rozumieją to, że mamy pewne obowiązki dla narodu przez różne wydarzenia historyczne. No i dzisiaj to wydarzenie jest tego przykładem.
Narodowy, narodowy Bełchatów! Narodowy, narodowy Bełchatów!